O muzyce można powiedzieć bardzo wiele ciekawych rzeczy. Opowiadać godzinami, pisać prace naukowe, tłumaczyć, a i tak pewnie nie wyczerpie się tematu. Ale po co, skoro można rzucać ciekawostkami? Dlatego zapraszam Was na pierwszą odsłonę Ciekawostek od Czapy. Nazywam się Margo i witam Was w Muzie na szkle. Instrumentów muzycznych jest bardzo dużo. Można w nich wybierać niemal w nieskończoność. Mają różne brzmienia i różne możliwości. Dlatego w jednym ze swoich utworów Piotr Czajkowski, tak ten od Jeziora Łabędziego, postanowił zamiast instrumentu użyć wystrzałów armatnich. No bo w sumie kto mu zabroni? Jeden z najważniejszych kompozytorów w historii to Ludwig van Beethoven. Skomponował on m.in. słynną Piątą Symfonię czy hymn Unii Europejskiej. To znaczy skomponował Dziewiątą Symfonię, ale melodia ostatniej części została hymnem. W wieku około 25 lat zaczął tracić słuch i niedługo potem całkowicie ogłuchł. Ale ponieważ był genialny, to dalej komponował swoje muzyczne dzieła, a nawet je wykonywał i nimi dyrygował. Istnieją ludzie, którzy widzą dźwięki kolorami. I nie chodzi o to, że one im się z tymi kolorami kojarzą. Nie, oni je po prostu widzą. Nazywa się to synestezją. Kiedyś pewne mądre muzyczne głowy skrytykowały kompozytora Eryka Satie, że jego utwory nie mają formy. W domyśle formy muzycznej, takiej jak sonata czy symfonia. W związku z tym kompozytor napisał utwór pod tytułem Trzy utwory w formie gruszki. Nuty kiedyś nie wyglądały tak jak obecnie. W średniowieczu dźwięki zapisywano za pomocą różnych dziwnych kształtów umieszczonych na kilku poziomych liniach. Nazywano je neumami. Ale były one raczej wskazówkami do wykonywania melodii i długości trwania dźwięków niż jakimś bardzo konkretnym zapisem. Fryderyk Chopin nie lubił grać publicznie. W całym swoim życiu zagrał tylko jakieś 30 koncertów. Na życie zarabiał ucząc, głównie młode panny na wydaniu, no i rzecz jasna komponując. Maurice Ravel skomponował koncert fortepianowy D-dur na lewą rękę. I tak gra się go tylko i wyłącznie lewą ręką. Utwór powstał na zamówienie pewnego pianisty, który prawą dłoń stracił w czasie wojny, a bardzo chciał dalej grać. Także widzicie, można? Można. Muzyka poważna przeważnie nie nadaje się do słuchania w samochodzie. W nagraniach muzyki rozrywkowej mamy wyrównane głośności, czyli nie ma specjalnej różnicy między głośnym a cichym graniem. Gdyby ktoś taki zabieg wykonał na muzyce poważnej, to prawdopodobnie spaliliby go na stosie. Dlatego jadąc samochodem i słuchając jakiejś płyty z muzyką poważną, albo nic nie słychać, albo dostajemy zawału.
Profesjonalne instrumenty strunowe smyczkowe i szarpane nie powstają w fabrykach. Są ręcznie robione przez specjalnie szkolonych rzemieślników, czyli lutników. Właśnie dlatego są tak bardzo drogie, a każdy instrument jedyny i niepowtarzalny. Słyszeliście kiedyś o instrumentach z duszą? Niektóre naprawdę je mają. Dusza to taki mały patyczek w instrumentach smyczkowych, który umieszczony jest między górną a dolną płytą pudła rezonansowego. I to tyle na dzisiaj. Idźcie i popisujcie się, jacy jesteście mądrzy na każdy muzyczny temat. A jeżeli chcecie trochę dłuższe wytłumaczenie tego, o co chodzi w muzyce, to zapraszam do obejrzenia moich pozostałych odcinków. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału. W międzyczasie zapraszam też jak zawsze na muzowe social media, czyli Facebooka i Instagrama. Do zobaczenia!